Witam, witam wszystkich. Mamy dzisiaj do naprawy pada do Xboxa model siedemnaście zero osiem. Taki oto padzik, gałki zdjęte, urządzenie już jest rozebrane. Klient zgłosił, że ten lewy analog znosi całkowicie w lewą stronę. Ja już to przetestowałem rzeczywiście. Klient samodzielnie próbował tego analoga wymienić. No i chciałem Wam coś pokazać. Co tutaj się stało, co tutaj zaszło. Przełączymy się pod mikroskop. I żebyście to zobaczyli w pełnej krasie, jakby to powiedział klasyk Hiroshima. Klient samodzielnie próbował wymienić analoga. Zobaczcie dla porównania. Tutaj są oryginalne pola lutownicze tego analoga, który jest sprawny, a tutaj macie samodzielną inwencję klienta. Fajne, co nie? Sobie spróbujemy tego pada jakoś ożywić, coś z nim zrobić. Jeszcze go może się da uratować. Te kabelki trzeba będzie na początku usunąć, żebyśmy mogli wyjąć całą tą płytkę z wierzchu. Halo? Nie było chyba słychać, co mówiłem. A mówiłem wiele ciekawych rzeczy, zaufajcie mi. Ależ to jest piękne. Huhu, nie będzie się do czego przylutować. Tu są całkowicie pozrywane pola lutownicze. O panie!
Nie no, trzeba to wyjąć. Całego tego analoga trzeba wyjąć i sprawdzić w ogóle, czy będzie się do czego złapać. To znaczy, ile padów jest powyrywanych. Czyli trzeba określić skalę zniszczeń. Bo moim zdaniem zostały tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i pół i pół z czternastu. Masakra. Masakra. Te dwa ze sobą są połączone i mają... I są ze sobą połączone po prostu. Więc te dwa dokładnie jak ta ścieżka sobie tutaj idzie, tędy, tędy, tędy i tu są znowu połączone te oba.
Ale jeśli nie, ta dziewczyna się kręci.
No, bo się uruchomił.
Ty masz gdzieś tu na dole lampę U V?
No.
Lampę U V. Bo moja się rozleciała albo ktoś mi zepsuł. I ja nie wiem, kto to był. Taką porządną lampę sobie kupiłem.
Salonu Anna czy innego
I ktoś mi zepsuł.
Studia Anna czy innego.
Tu, tu, szczyt druciarstwa, szczyt druciarstwa, tu się odstawia. Takiego druciarstwa Polska jeszcze nie widziała. Ha, ha, ha. Ostatni teścik przed wydaniem urządzenia klientowi.
Misiek, przebieramy się w piżamkę? Misiek. Mama się poszła myć.
Nie wiem.
A wiesz, co to znaczy? Więc może my w tym czasie się przebierzmy. Jak to nie? Chodź, ściągniemy koszulkę szybko. Masz tylko wolno.